Siemka, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Megakampanii. Ostatnio wybuchł bunt księcia Skańsko-Holsztyńskiego i księcia Grodzieńskiego, którzy żądali od królowej niepodległości. Zwinisława zmarła w trakcie tłumienia tej rebelii, na tronie zaś zasiadł jej najstarszy syn, Mirosław. Okej, powracamy do naszej rozgrywki. Cały czas mamy do stłumienia ten bunt, jednak ponieważ już niemal całkowicie zniszczyliśmy siły księcia Grodzieńskiego, jest to tylko kwestia czasu. No cóż, tak więc przyjrzyjmy się postaci naszego nowego króla. Mirosław Lubomelski ma w tej chwili 37 lat. Jest on doskonałym dyplomatą, ale jeśli chodzi o jego pozostałe umiejętności, no to jest raczej słaby. Został wychowany na podstępnego oszusta. Jest także, co ciekawe, bratobójcą, no musiał on zabić jakiegoś innego przedstawiciela rodu Lubomelskich. Jest także człowiekiem towarzyskim, ambitnym, pracowitym, tchórzliwym i arbitrarnym. Jego małżonką jest nisko urodzona kobieta, niejaka Elżbieta, która została wychowana na charyzmatyczną negocjatorkę. Jest także kobietą uczoną, umiarkowaną, dumną, cyniczną, szczerą i chciwą. No i mają oni w tej chwili jednego syna, a więc czteroletniego Jacka. W chwili przejęcia władzy doszło tutaj do pewnych zmian. Na królewską domenę Mirosława składa się Małopolska i większość Śląska. Ma on także dwóch nowych wasali. Księciem mazowieckim został niejaki Jacek z Ostródy, a księciem Czech krewniak naszego króla, Budziwój Lubomelski. No i właśnie, jak zwykle podczas sukcesji, niezwykle krytyczny jest stosunek wasali do nowego władcy. No niestety, jak widzicie, relacje łączące króla z jego wasalami są raczej kiepskie. Jego jedynym sojusznikiem jest tutaj wdzięczny za otrzymanie tytułu książę czeski Budziwój. No, wracamy jednak do tłumienia tej rebelii. Udało nam się już niemal całkowicie zniszczyć siły księcia Grodzieńskiego, czas więc na siły księcia Skańsko-Holsztyńskiego.
Świetnie, mamy tutaj całkowite zwycięstwo. Ale właśnie, Mirosław jest człowiekiem tchórzliwym i przedłużająca się wojna na pewno bardzo, ale to bardzo go niepokoi. No bo cóż, mogłaby ona zachęcić innych wasali, aby się mu przeciwstawili. Zwłaszcza w tym krytycznym momencie tuż po przejęciu władzy. Dlatego też rozpocznie on już rozmowy ze zbuntowanymi książętami i zadowoli się chyba tutaj białym pokojem. Nie uzyskają oni więc niepodległości i wciąż będą wasalami polskiej korony, unikną jednak kary. Wojna domowa dobiega więc końca i możemy odesłać wojska naszym wasalom. Mirosław niestety zachorował. Miejmy nadzieję, że nie jest to nic groźnego. Co my tu mamy? Najwyraźniej nasz król ma romans i to z żoną swego krewniaka, niejakiego Gniewomira. No i będący na usługach rycerzy Santiago Gniewomir otwarcie skonfrontował naszego władcę. Mamy więc tutaj dwie opcje. Mirosław mógłby zakończyć ten romans, bądź też nie. No i cóż, z jednej strony jest on człowiekiem niekonfliktowym i tchórzliwym, z drugiej jest jednak człowiekiem arbitrarnym. No i najwyraźniej obecną ambicją Mirosława jest poprawa umiejętności zarządzania, no, które faktycznie są dość słabe. Mamy w tej chwili pokój i nasz król zapewne chciałby poprawić nieco swoją pozycję oraz relacje z możnymi, zorganizuje więc w Krakowie wielki turniej. I świetnie, było to tylko zwykłe przeziębienie, król Mirosław wraca do pełni sił. Tak więc rozpoczynamy wielki turniej. Mamy już zwycięzcę, którym okazał się być pewien nisko urodzony Zbigniew. Na drugim miejscu mamy Siemomysła z Balgi, a na trzecim niejakiego Prędotę z Hebu. I świetnie, tym samym turniej dobiega końca, obyło się bez jakichś niebezpiecznych wypadków i spełnił on swoje zadanie. Okej, aby jeszcze bardziej poprawić relacje z wasalami, nasz towarzyski król zaprosi ich na wielką ucztę na swój dwór. Okej, trzeba będzie upolować dzika, który będzie głównym daniem uczty. I mamy tutaj trzy opcje. Moglibyśmy wysłać w tym celu naszego wojewodę. Król mógłby upolować dzika sam, bądź też zmusić do tego chłopstwo. No, nasz tchórzliwy król na pewno sam nie wyruszy na polowanie, zlecimy więc to wojewodzie. Aby ubarwić zabawę, wynajmiemy także trupę poskramiaczy ognia oraz trupę żonglerów.
Okej, nie będziemy tutaj szczędzili wydatków. I tym samym przygotowania zakończone. No i proszę, wszyscy zaproszeni wasale na ucztę przybyli. No, z tym, że najwyraźniej jeden z biskupów odmówił wznoszenia toastów z naszym królem, co doprowadziło do pewnego zgrzytu dyplomatycznego i popsucia relacji. A z kolei jakiś inny biskup wyzwał jednego z innych gości na pojedynek. No jednak ten drugi odmówił się pojedynkować, dzięki czemu obyło się bez ofiar. Akrobaci wykonali w trakcie uczty imponujące salta, młynki i przewroty. W pewnym momencie jednego z nich wniesiono na salę w skrzyni, która wydawała się być zdecydowanie zbyt mała, aby zmieścić dorosłego człowieka. Ten jednak pokazał im, że wykręcając swoje ciało w odpowiedni sposób, potrafi do niej wejść. Okej, mamy tutaj więc trzy opcje. Mirosław mógłby uznać, że musieli oni w tym celu użyć specjalnego wężowego oleju. Mógłby stwierdzić, że ich umiejętności są fascynujące, ale też niepokojące. Bądź też mógłby mieć nadzieję, że nie zwichnął on sobie barku. No i ponieważ Mirosław jest człowiekiem bojaźliwym, wybierzemy opcję numer 2. Najwyraźniej występ akrobatów bardzo spodobał się księciu mazowieckiemu Jackowi, mamy więc tutaj poprawę relacji. Król zaprzyjaźnił się także z pewnym biskupem i tym samym uczta dobiega końca. No świetnie, spełniła ona zamierzony cel. Król zazwyczaj nie plotkuje, jednak tym razem w pełni zgadza się ze swą plotkującą żoną. Ten przepełniony dumą dworzanin powinien jak najszybciej zejść na ziemię. Okej, tak więc Mirosław mógłby wypytać królową o te plotki. Mógłby tego nie robić i pozostać cicho, tak aby nikogo nie urazić. Bądź też stanowczo odpowiedzieć swojej małżonce, że nie powinno się obgadywać innych za ich plecami. Nasz król jest troszkę niekonfliktowy i tchórzliwy, jest także człowiekiem towarzyskim, woli więc bezpośrednią wymianę zdań, dlatego też wybierzemy opcję numer 2. Nie miało to jednak żadnego wpływu na jego cechy charakteru. Wiedza Mirosława na temat mieczy jest ograniczona. Nie wykracza ona zbytnio poza długie, ostre rzeczy, które wtyka się w ludzi, których chce się zabić, zwłaszcza podczas pojedynku lub wojny, co staje się dość kłopotliwym problemem. Jeżeli ktoś miałby go nauczyć czegokolwiek o mieczach i sposobie ich wykorzystania, powinien być to jego przyjaciel. Król mógłby mu zaufać i nie stałby się obiektem jego drwin. Okej, tak więc wykorzystajmy tą okazję i poprośmy zaprzyjaźnionego w trakcie uczty biskupa o lekcję szermierki.
Przemierzający Małopolskę królewski orszak mija właśnie coś, co wygląda na starą, opuszczoną karczmę. Widok ten zapełnił Mirosława pytaniami. Co spowodowało plajtę? Czy mógłby poradzić sobie lepiej niż poprzedni właściciele? Być może jest to świetna okazja, aby poprawić umiejętności zarządzania. No faktycznie jest to dość intrygujący pomysł i chyba z niego skorzystamy. A tymczasem wracamy do biskupa Sulisława, który najwyraźniej odmówił udzielenia lekcji, o ile król mu wcześniej nie zapłaci i zgodzi się wykonywać każde jego polecenie. Powiedział Mirosławowi, że ten dość niebezpiecznie obchodzi się z mieczem i złota potrzebuje tylko na pokrycie potencjalnych kosztów leczenia, gdyby coś poszło nie tak. Okej, no zapłaćmy mu, chociaż jego przyjaciel powinien chyba zrobić to za darmo. No i cóż, umiejętności wojskowe Mirosława troszkę się poprawiły. Czas także na wychowanie sześcioletniego już w tej chwili księcia Jacka i ponieważ nasz król jest człowiekiem pracowitym, dokona tego osobiście. Zamieszkujący nową karczmę króla włóczędzy zostali przegnani, dziury w dachu załatane, zaś wszystkie pomieszczenia zostały dokładnie przewietrzone z okropnego, unoszącego się tam odoru. Wynajęto nową służbę i przyszedł czas, aby tą karczmę nazwać. Okej, mamy tutaj kilka propozycji, a więc pod bezdennym kuflem, pod miodową fontanną, wybór błazna, bądź też pod pijanym giermkiem. No i wybierzemy chyba tutaj tą ostatnią opcję. Mamy tutaj skargę złożoną przez królewskiego kucharza, który narzeka na wybuchowy temperament księcia Jacka. Najwyraźniej ten po raz kolejny uderzył jego syna prosto w twarz. Nasz król mógłby to z zadowoleniem zignorować, ciesząc się, że jego syn ma bojowego ducha, mógłby go w ramach kary zbić, mógłby spróbować go namówić, aby stał się chłopcem nieco bardziej cierpliwym, bądź też mógłby pomodlić się o jego duszę. No, nasz król jest człowiekiem tchórzliwym, który preferuje dyplomację ponad miecz, dlatego też wybierzemy opcję numer 3. No i przyniosło to efekt, ponieważ książę Jacek stał się chłopcem cierpliwym. A tymczasem wracamy do nowego interesu naszego króla. W karczmie panuje wielki ruch, wszyscy przygotowują się na wielkie otwarcie. Goście będą mogli skosztować za darmo rzepę, którą Mirosław postanowił obficie przyprawić dużą ilością soli. Liczy na to, że ich wzmożone pragnienie przełoży się na sprzedaż napitku. No cóż, faktycznie dość ciekawy pomysł. Tak więc możemy dodać 10% soli, 20, 30, bądź też wsypać do tej rzepy całą sól, jaką posiadamy.
No i nie będziemy tutaj zbytnio ryzykować, wydaje mi się, że 20% powinno wystarczyć. Mamy tutaj kolejną skargę złożoną na księcia Jacka, tym razem przez pewną zapłakaną dworzankę. No i najwyraźniej syn naszego króla po raz kolejny publicznie ją obraził. A więc tak, możemy się z naszym synem zgodzić i mu przyklasnąć. Moglibyśmy także pochwalić szczerość Jacka przed całym dworem. Moglibyśmy spróbować go przekonać, że szczerość ma pewne granice, bądź też go ukarać. No cóż, nasz król jest człowiekiem dyplomatycznym i towarzyskim, dlatego też zapewne zdaje sobie sprawę, że szczerość ma pewne granice. Wybieramy więc opcję numer 3. Karczma pod pijanym giermkiem zostanie wkrótce otwarta, jednak jeszcze jedna rzecz wymaga decyzji króla. Aby utrzymać gości, przydałby się jakiś występ lub spektakl. Mirosław wypytał w okolicy, co uchodzi za ciekawą formę rozrywki i musi podjąć decyzję. A więc tak, mamy tutaj długie kazanie o grzechu i cnocie wygłoszone przez lokalnego kapłana. Moglibyśmy także wynająć wędrownego barda z odległej krainy, słynnego śpiewającego eunucha kastrata, bądź też pewnego dzikiego osła, który ponoć włada mową i recytuje poezję. No cóż, ta ostatnia opcja jest dość intrygująca, wybierzmy więc właśnie ją. Dziki osioł stał na środku sceny wewnątrz karczmy przez niemal godzinę i pomimo tego, że kilka razy załatwił swoje potrzeby na drewnianej podłodze, nie wygłosił ani przemówienia, ani poezji. Ku przerażeniu Mirosława wzburzone zwierzę w pewnym momencie zaczęło szaleć, wściekle biegając wśród publiczności. Występ zaowocował uciekającymi w popłochu gośćmi i czterema połamanymi stołami. Okej, no być może nie była to zbyt dobra decyzja. Ale jak się okazuje, najwyraźniej trik z solą podziałał i przełożył się na bardzo wysoką sprzedaż trunków w trakcie tego wieczora. No cóż, tak więc pokryliśmy przynajmniej koszty szkód wyrządzonych przez osła. Noc otwarcia dobiegła końca, czas więc, aby król zostawił to przedsięwzięcie i powrócił do królewskich obowiązków. Pomimo kilku przeciwności losu, Mirosław odebrał bardzo cenną lekcję w prowadzeniu własnego interesu. Wkrótce znalazł się kupiec gotów przejąć karczmę pod pijanym giermkiem z całkiem niezłym zyskiem dla króla.
No świetnie, tak więc było to chyba tego warte. Nasz król nie tylko zarobił nieco złota, poprawił także dość znacząco umiejętności zarządzania. No jednak do spełnienia ambicji jeszcze troszkę mu brakuje. Okej, także to tyle na dziś, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce.
In taberna quando sumus, non curramus quid sit humus, sed ad notum properamus, qui semper insultamus, quidam ibi vestiuntur, quidam saccis inviuntur, ibi nullus timet mortem, sed pro pace mittunt sortem. Fallariariei, fallariariei, fariariei, fallarariei, fariariei, fallariariei, fariariei, fallarariei.